Milioner podarował 4 czarne karty kredytowe 4 kobietom, aby je przetestować. Jednak to, co kupiła gosposia, sprawiło, że zamilkł. Zanim zaczniemy, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta oglądacie. Witold Kramarski był człowiekiem, który od dawna nauczył się żyć w cieniu pełnej kontroli. Każdy jego ruch był wyważony, każde słowo odmierzane niczym krople atramentu na podpisywanych codziennie raportach finansowych. Garnitury szyte na miarę w najlepszych pracowniach Warszawy były niczym zbroja, a chłód spojrzenia tarczą. Gdy przejął po ojcu wielką holdingową strukturę bankową, otoczył się twarzami, które uśmiechały się zbyt szeroko i słowami, które nie miały żadnej wagi. Wiedział dobrze, że fortuny takie jak jego nie otaczała miłość ani lojalność, lecz odbicia. Pieniądze działały jak lustro, pokazując wszystkim dokładnie to, co on sam chciał zobaczyć. A jednak od kilku miesięcy coś w nim drążyło. Niby cichy, niewidzialny proces, a jednak coraz bardziej niepokojący. Im większe były liczby w raportach i im większe zyski, tym głębsza stawała się pustka, która zaczęła go pożerać od środka. Maskarada, jaką urządzało wokół niego życie, zaczęła go dławić. Wiedział, że wszystko jest powierzchowne, przyjaźnie, relacje, obietnice, nawet miłość, którą kiedyś wyobrażał sobie, że może kupić. Tamtego wieczoru siedział samotnie w swoim apartamencie z betonu i szkła, usytuowanym wysoko nad Śródmieściem. Okna rozciągały się od sufitu po podłogę, a miasto pulsowało w dole setkami świateł. W dłoni trzymał kieliszek koniaku, lecz nie czuł jego smaku. Zamiast tego wpatrywał się w czarne tafle szyb, które odbijały jego sylwetkę. Elegancką, opanowaną, a jednak wewnętrznie rozdrapaną przez wątpliwości. Gra, wyszeptał do siebie, jakby to jedno słowo miało nadać sens wieczorowi. Zobaczymy, kto pierwszy pęknie. Zasiał w sobie myśl o rozgrywce, cichej, bez zasad, bez słów, tylko z obserwacją jako nagrodą. Wybrał 4 kobiety, 4 postaci, które przewijały się w jego życiu, każda w zupełnie innym kontekście. Liliana Dąbrówka była dziewczyna, cień dawnego uczucia, które nigdy do końca nie wygasło. Jej obecność była jak echo, drażniące, natarczywe, ale nieusuwalne. Izabela Rudzka, jego osobista asystentka, precyzyjna i chłodna, zawsze zdystansowana. W pracy idealna, w życiu prywatnym niedostępna. Svetlana Mirecka, znana warszawska bywalczyni salonów, kobieta, która przyciągała spojrzenia na każdym bankiecie.
Ich wymiany wzroku były krótkie, lecz naznaczone czymś, co przypominało obietnicę niedopowiedzianych gier. Jagoda Kalinowska, skromna opiekunka jego siostrzeńców, niepozorna, milcząca, zawsze odwracająca wzrok, gdy wchodził do pokoju. Postanowił każdej z nich podarować kartę kredytową bez ograniczeń. Bez wyjaśnień, bez instrukcji, bez warunków, tylko obserwacja. Jak zareagują, jak wykorzystają tę wolność. Witold usiadł przy biurku i zaczął przygotowywać koperty. Jego ruchy były mechaniczne, a jednak w oczach migotała iskra, rzadki ślad emocji. Następnego dnia rozpoczął swoją grę. Liliana odebrała telefon od niego późnym popołudniem. Spotkajmy się, powiedział bez wstępu. Po tylu miesiącach ciszy nagle ci się przypomniało? Jej głos brzmiał jak ironiczny uśmiech. Nie pytaj dlaczego, po prostu przyjdź, znasz miejsce. Spotkali się w kawiarni, którą kiedyś uważali za swoją. Witold podał jej kopertę, nie wyjaśniając niczego. Co to jest? Spytała, marszcząc brwi. Możliwość, odpowiedział krótko. Jej spojrzenie na moment złagodniało, ale zaraz potem pojawił się chłód. Możliwość czego? Powrotu? Czy nowej gry? On milczał. Izabela była następna. Zastał ją w biurze, kiedy porządkowała dokumenty. Izabelo, zaczął, podając jej kopertę. To nie w harmonogramie, odparła automatycznie, biorąc przesyłkę z wahaniem. Nie wszystko da się zaplanować. Rzucił z lekkim uśmiechem. Otworzyła kopertę, a jej spojrzenie na ogół spokojne, tym razem zdradziło zdziwienie. Czy to żart? Nie, to test. Test czego? Zaufania. Svetlana otrzymała zaproszenie na prywatne spotkanie w apartamencie. Przyszła ubrana w satynową suknię, jakby to był kolejny bankiet. Witoldzie, wreszcie jakieś urozmaicenie? Zaśmiała się, siadając na kanapie. Podał jej kopertę. Prezent? Uniosła brew. Nazwij to jak chcesz. Svetlana uśmiechnęła się szeroko. Lubię twoje pomysły, zawsze pachną ryzykiem. Najtrudniej było z Jagodą. Zastał ją w domu siostry, gdzie bawiła się z dziećmi. Pani Jagodo, zaczął formalnie, wręczając jej kopertę. Zaskoczone oczy dziewczyny spoglądały na niego niepewnie. Panie Kramarski, ja nie rozumiem. Teraz nie musi pani rozumieć. Wystarczy, że pani przyjmie. Ale ja nie mogę, głos jej drżał. Może pani wszystko, przerwał stanowczo. To nie obowiązek, to wybór.
Kiedy wrócił do apartamentu, stanął ponownie przed oknem. Miasto nadal pulsowało światłami, a on poczuł, że wreszcie coś się poruszyło w martwej ciszy jego życia. Gra się zaczęła, szepnął do własnego odbicia. I właśnie w tym momencie wiedział, że nic już nie będzie takie samo. Tu kończy się rozdział pierwszy. Początek drugiego miał nadejść wraz z pierwszym ruchem jednej z kobiet. Masz co do tego pewność? Zapytała Izabela, mrużąc oczy i lekko marszcząc usta, kiedy wzięła do ręki kartę kredytową. Jej ton był spokojny, lecz w spojrzeniu kryła się prowokacja, jakby chciała sprawdzić, jak daleko posunie się jej przełożony. Absolutną. Witold odpowiedział bez chwili zawahania. Wydaj na co chcesz. Cisza zawisła między nimi. Izabela uniosła brew i uśmiechnęła się subtelnie, z cieniem cynizmu. Nie padło żadne dodatkowe pytanie, lecz w powietrzu czuć było, że to nie koniec rozmowy. Ona zawsze potrafiła zostawić więcej niedopowiedzeń niż słów. W kolejnych dniach gra, którą Witold zainicjował, zaczęła przynosić owoce. Zamiast ciszy i przewidywalności otoczyła go kakofonia wiadomości, raportów i szeptów. Pierwsza była Liliana. Informacje dotarły do niego poprzez ludzi, którzy zawsze dbali o to, by dostarczać mu szczegóły. Zatrudniła ekipę filmową. Nie byle kogo. Operatorów z dronami, charakteryzatorki, dźwiękowców. W Gdańsku zorganizowała wydarzenie, podczas którego rozdawała prezenty dzieciom z domów dziecka. Witold oglądał nagrania zmontowane jak profesjonalna kampania reklamowa. Liliana patrzyła prosto w obiektyw z nienaturalnym ciepłem w głosie. Dla nadziei. To zdanie brzmiało bardziej jak slogan niż wyznanie. Witold widział, że jej spojrzenie nie szukało dzieci, tylko kamery. Izabela tymczasem zniknęła. Raporty wskazywały, że poleciała do Paryża. Bilety w pierwszej klasie, hotele o najwyższym standardzie. Zakupy, perfumy w limitowanych edycjach, torebki kolekcjonerskie, ubrania od niszowych projektantów, a potem wiadomość, którą wysłała do jego skrzynki. Inwestycja w wizerunek instytucjonalny. Czytała jego myśli. Wiedziała, jak opakować rozrzutność w język, którego on nie mógł łatwo zakwestionować. Svetlana nie zawiodła oczekiwań. W mediach społecznościowych pojawiły się zdjęcia z luksusowego jachtu wynajętego na cały weekend. Kieliszki z szampanem, politycy, dyplomaci, biznesmeni. Pod jednym ze zdjęć podpis „Łączymy wpływy dla dobra wspólnego”. Witold uśmiechnął się pod nosem. Znał ten teatrzyk aż za dobrze. Jagoda była inna. Jej transakcje początkowo zdawały się absurdalne. Rachunki za mąkę, farby plakatowe, tkaniny, drewniane zabawki. Nie luksusowe sklepy, nie ekskluzywne marki.
W końcu pojawił się adres. Wynajęła małą salę w Pradze Północ. Witold nie potrafił zignorować ciekawości. Postanowił sprawdzić, co kryło się za tym dziwnym wyborem. Wieczorem wszedł do starej kamienicy na uboczu. Nie chciał, by ktokolwiek go zauważył, więc poruszał się cicho jak intruz. Kiedy zajrzał przez uchylone drzwi, zobaczył obraz, którego nie spodziewał się nigdy. Jagoda siedziała na podłodze, otoczona grupą dzieci. Malowała im twarze farbami, zamieniając ich w koty, tygrysy, wróżki. Obok na prowizorycznym stole stały talerze z prostymi potrawami. Sama je przygotowała. Proszę jeszcze kawałek ciasta dla ciebie, powiedziała do chłopca w czerwonej koszulce, a jej głos był ciepły, prawdziwy, bez śladu fałszu. A ja mogę być smokiem? Zapytała dziewczynka, podskakując z niecierpliwością. Smokiem, księżniczką, kim tylko chcesz, odpowiedziała Jagoda, śmiejąc się szczerze. Witold usiadł na ławce w korytarzu, w cieniu, by nikt go nie dostrzegł. Obserwował. Nie było tam kamer, sponsorów, publiczności, nie było żadnych pozorów. Była tylko Jagoda, prawdziwa, cała obecna. Siedział długo, jakby świat zewnętrzny nagle przestał istnieć. W jego wnętrzu coś pękło, ziarno niepokoju, którego nie znał wcześniej. Wrócił do apartamentu, ale obrazy nie chciały go opuścić. Liliana ze swoimi dronami, Izabela w Paryżu, Svetlana na jachcie. Wszystko przewidywalne, ale Jagoda, ona była zagadką. Przez kolejne dni próbował zająć myśli raportami, spotkaniami, liczbami, lecz wciąż widział w oczach ten obraz. Kobieta bez makijażu, w fartuchu poplamionym farbą, śmiejąca się wśród dzieci. Sam siebie pytał, dlaczego właśnie to nie daje mi spokoju? Nie znał odpowiedzi, ale czuł, że gra, którą rozpoczął, wymknęła się spod jego kontroli. Tu kończy się rozdział drugi. Początek trzeciego miał nadejść wraz z pierwszym drgnięciem emocji, którego Witold już nie potrafił stłumić. Witold zebrał wszystkie cztery kobiety w swojej warszawskiej rezydencji. Nie zaprosił ich, wezwał. Każda z nich wiedziała, że to nie była propozycja, lecz nakaz. Stały w półokręgu przed nim. Liliana z rękami skrzyżowanymi na piersi, z miną kogoś, kto czeka na pojedynek. Izabela w swoim dopasowanym kostiumie, prosta jak struna, niewzruszona, lecz czujna. Svetlana rozsiadła się wygodnie w fotelu, z ironicznym uśmiechem na ustach, jakby to spotkanie było kolejnym przedstawieniem na salonach. Jagoda, najcichsza z nich, patrzyła w podłogę, przyciskając dłonie do siebie, jakby chciała zniknąć. Karty kredytowe były eksperymentem. Głos Witolda odbił się od ścian przestronnego salonu. Chciałem wiedzieć, kim jesteście, gdy nie proszę o nic w zamian. Zapadła cisza. Liliana uniosła głowę pierwsza. Jej głos przeciął powietrze jak ostrze.
Eksperymentem? Powtórzyła z gorzkim śmiechem. Traktujesz nas jak próbki w laboratorium? Jak towary, które można sprawdzić, zważyć, ocenić? Witold spojrzał na nią chłodno. Chciałem zobaczyć, czy w którejś z was jest prawda. Słowa padły spokojnie, ale jego wzrok spoczął na Jagodzie. Jagoda drgnęła, lecz nie podniosła oczu. Izabela nie odezwała się ani słowem, jednak jej spojrzenie stwardniało, jakby każdy mięsień twarzy zacisnął się w milczącym oskarżeniu. Svetlana zaśmiała się głośno, z teatralnym przesadzeniem. Och, Witoldzie, to genialne. Ty zawsze musisz bawić się ludźmi, żeby poczuć, że coś kontrolujesz. Jakież to przewidywalne. Nie chodzi o kontrolę, odpowiedział. Chodzi o prawdę. Prawda? Liliana syknęła. A co ty wiesz o prawdzie, skoro sam całe życie chowasz się za pieniędzmi? Napięcie rosło. Witold czuł, że każda wymiana spojrzeń i każde słowo pogłębia przepaść między nimi. Jagoda nadal milczała. Jej głowa była pochylona, a włosy opadały na twarz, ukrywając ją przed resztą. Nie musiała się tłumaczyć. To jej milczenie mówiło więcej niż wszystkie wyrzuty. Spotkanie zakończyło się nagle, jakby wszystkie strony zrozumiały, że żadne wyjaśnienia niczego już nie zmienią. Kilka dni później nagłówki gazet wybuchły jak ładunki wycelowane w samo serce. Kobieta powiązana z magnatem kramarskim, zamieszana w defraudację funduszy charytatywnych. Zdjęcie było kiepskiej jakości. Rozmazane, źle wykadrowane. Jagoda. Artykuł pełen insynuacji, wątpliwych źródeł, powtarzanych plotek. Ale wystarczył. Wystarczył, by jej nazwisko stało się bronią. Witold siedział w swoim gabinecie, kartkując stronę po stronie, choć znał je już na pamięć. Telefon leżał na biurku. Ciążył jak kamień. Na ekranie kolejne wiadomości. Widziałeś to? Musisz zareagować. To wygląda źle. Wiadomości od Liliany, od Izabeli, od Svetlany, od ludzi z zewnątrz. Ale żadnej od Jagody. Wysłał jej jedno krótkie zdanie. Musimy porozmawiać. Nie odpowiedziała. Drugie. To nie wygląda na prawdę. Cisza. Trzecie. Jestem po twojej stronie. Nic. Zniknęła. Witold oparł głowę na dłoniach. Strach, którego nie znał od lat, wdarł się do jego wnętrza. Bał się nie tylko prawdy czy kłamstwa. Bał się tego, że nie zrobił nic. Powinien był natychmiast wystąpić publicznie, zdementować oskarżenia, użyć wszystkich swoich kontaktów, by zniszczyć ten fałszywy trop.
Ale nie zrobił tego. Paraliżował go jeden jedyny lęk – opinia publiczna. Co jeśli broniąc Jagody sam zostanie wciągnięty w bagno? Co jeśli każde jej słowo i każdy jej czyn zostaną powiązane z nim? Patrzył na telefon jeszcze raz. Dłoń drżała, kiedy chciał wybrać jej numer. Ale nie nacisnął zielonego przycisku, opuścił rękę. Milczenie było jego wyborem. Tu kończy się rozdział trzeci. Początek czwartego miał nadejść wraz z konsekwencjami tej ciszy, które nie pozwoliły już niczego odwrócić. Minęły miesiące, zanim prawda wyszła na jaw. Witold krok po kroku zaczął rozplątywać sieć kłamstw, które oplątały Jagodę i jego samego. Raporty, notatki, anonimowe wiadomości, w końcu wszystko wskazało na jedną osobę. Dziennikarz Borys Niski nie napisał artykułu z własnej inicjatywy. Został opłacony, pieniądze przyszły z kont, które prowadziły do Liliany i Izabeli. Svetlana natomiast dostarczyła stare fotografie, źle wykadrowane, ale wystarczająco sugestywne, by nadać historii pozór wiarygodności. To był zamach precyzyjny, cichy, elegancki, a zarazem niszczący. Witold nie chciał już czekać. Wsiadł do samochodu i pojechał do Łowicza. Informacje od jego ludzi mówiły, że tam, w małym warsztacie, Jagoda znalazła swoje schronienie. Kiedy wszedł do wnętrza, zobaczył ją pochyloną nad stołem. Czyściła pędzle, układała farby, jakby cały świat ograniczał się do tych prostych przedmiotów. Jagoda podniosła głowę, a w jej oczach pojawił się cień zaskoczenia. Nie spodziewałam się, że przyjedziesz. Witold zrobił kilka kroków w jej stronę. Nie spodziewałem się, że odejdziesz, nie mówiąc nic. Patrzyła na niego uważnie, spokojnie, bez gniewu. Ludzie pokazują, kim naprawdę są, kiedy się boją, powiedziała cicho. Ty się bałeś. Bałeś się o swój wizerunek. Nie winię cię za to, ale też nie zapominam. Słowa uderzyły w niego mocniej niż jakiekolwiek oskarżenie. Witold uklęknął powoli, jakby każdy ruch kosztował go więcej niż wszystkie decyzje finansowe w życiu. Wyjął z wewnętrznej kieszeni marynarki gruby, zaklejony kopert. To wszystkie dowody, wszystko, co ujawnia ich plan. Podał jej kopertę. I moje przeprosiny, ale też pytanie. Jagoda nie sięgnęła od razu. Jakie pytanie? Czy pozwolisz mi spróbować jeszcze raz? Ale tym razem bez luster, bez masek. W jego głosie po raz pierwszy od dawna brzmiała szczerość, nie zimna kalkulacja. Jagoda wzięła kopertę, otworzyła ją powoli i przejrzała dokumenty.
Nie okazała zdziwienia. Wiedziała, że to prawda, bo prawda nie potrzebowała teatralnych gestów. Spojrzała na niego znowu. Nie było w jej oczach ani goryczy, ani ulgi. Tylko coś trudnego do nazwania. Mieszanka akceptacji i ostrożności. Podniosła rękę i wskazała krzesło stojące obok stołu. Usiądź. Pomóż mi posegregować pędzle. Witold zamarł. To nie była odpowiedź, jakiej się spodziewał, ale to była odpowiedź, która miała znaczenie. Usiadł. Chwycił kilka pędzli, niezgrabnie próbując ułożyć je według rozmiaru. Jagoda patrzyła na niego kątem oka, ale nic nie mówiła. Cisza między nimi była inna niż ta, którą znał do tej pory. Nie była ciężarem, lecz przestrzenią, w której coś mogło się narodzić. Witold zrozumiał, że to właśnie tego zawsze mu brakowało. Nie kolejnych inwestycji, nie salonowych uśmiechów, nie rywalizacji o władzę. Brakowało mu czasu, cierpliwości i prostych chwil, które nie wymagały udawania. Tego dnia nauczył się, że nie wszystko można kupić, a zwłaszcza tego, co najważniejsze. Został i już nigdy nie musiał patrzeć z daleka.